Jedyneczka. Zwolnić dźwignię hamulca ręcznego. Odkręcić dwie śruby konsoli środkowej lub obudowy hamulca ręcznego. Mamy pierwszą śrubę i tu jest druga śruba. Zdemontować konsolę środkową lub obudowę hamulca ręcznego, jak to nazywają. O, żadnego problemu. Ja to zrobiłem nawet jedną ręką. Proszę bardzo. Jest. Podnieść samochód tak, aby obydwa koła były w powietrzu. Ja sobie podnośnik ustawiłem tutaj. Samochód podniesiony. Jedno koło się obraca. Przejdę tutaj. Sprawdzam. Luz. Należy podciągnąć dźwignię hamulca ręcznego 1 i kluczem 12 zacząć dokręcać nakrętkę regulacyjną do momentu, aż tylne koła zaczną obracać się z oporem. Tu kręcimy i sprawdzimy opór. Jest.
I tu też. Po zwolnieniu hamulca ręcznego. No. I drugie kółeczko. Trzeba będzie koła ściągnąć, zobaczyć, co tam tak ociera. Ręczny zaciągnąłem. Proszę bardzo, śruba się odkręca. Koło nie drgnie. Zakręcam śrubę. Koło nie drgnie. Taki sam teścik zrobiłem na pierwszym kole. Natomiast wszystko wyjdzie w praniu. W momencie, kiedy samochód będzie już stał na ziemi wszystkimi czterema kołami. Zaciągnę ręczny, wrzucę jedyneczkę, spróbuję ruszyć. Zakładanie konsolki nie jest jakąś rzeczą trudną, ale jedną ręką jest o wiele, wiele ciężej. Siadło. Przeprowadzam test regulacji hamulca ręcznego. Samochód jest zapalony, silnik pracuje, wciskam sprzęgło, jedynka, zaciągam dźwignię hamulca ręcznego, próbuję ruszyć. Czuję, że tylne koła są zblokowane, więc hamulec ręczny trzyma. Puszczam hamulec ręczny, zwalniam. Auto się zaczyna toczyć powoli. Ruszam. Nie ma żadnych oporów.
Zaciągam. Samochód się zatrzymuje. Uważam, że regulacja została poprawnie przeprowadzona. Koła obydwa hamują. Hamulec ręczny trzyma. Skręcenie śrub konsoli środkowej. Jedna. Mamy drugą. Koniec. Pęczek. Zaciąga, puszcza. Gotowe.